2 lutego, środa, święto Ofiarowania Pańskiego. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Teraz, o Władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan. To modlitwa starca Symeona. Zobaczył Jezusa i może odchodzić, może umierać. Być przygotowanym, być otwartym na ostateczny finisz ziemskiego życia, czyli spotkanie się z tajemnicą śmierci. Pozwól mi odejść, pozwól odejść Twojemu słudze. Wymawia te słowa starzec Symeon, bo ujrzał zbawienie, ujrzał Jezusa. Moi drodzy, nasze życie jest codziennym takim oczekiwaniem na spotkanie z Jezusem. Mamy te małe spotkania, te nasze codzienne, w naszej modlitwie, w Eucharystii, w adoracji Najświętszego Sakramentu. On jest tym światłem, które rozświetla naszą drogę, którą prowadzi nas po drogach naszego codziennego życia. Światłem, które ma świecić w ciemności, bo życie nasze nie szczędzi nam rzeczywiście mroków, zakątków mroku codzienności, gdzie często potykamy się o nasze grzechy, o nasze słabości, o nasze pokusy, ulegamy im. A Chrystus jest tym, który przychodzi, aby rozświetlić, aby doprowadzić nas w tej światłości do celu. Celem naszym jest zbawienie. Żebyśmy w momencie, kiedy już będzie się zbliżał rzeczywiście ten kres naszego ziemskiego życia, mogli powiedzieć: teraz już jestem gotowy. Teraz, Panie, pozwól mi na spokojnie, w spokoju odejść do Twego domu, do Twego Ojca, bo już zobaczyłem Twoje zbawienie. Ty byłeś moim światłem, Ty byłeś moim drogowskazem w życiu. Z Tobą szedłem, za Tobą podążałem. I teraz dochodząc do celu mojej pielgrzymki, mojego ziemskiego życia, już wiem, że będę zbawiony, że będę szczęśliwy, bo Tobie zawierzyłem całe moje życie. Ofiarować się. Dzisiaj jest ofiarowanie Pańskie, ale my dzisiaj mamy siebie ofiarować. My mamy dzisiaj siebie ofiarować Jezusowi. Nam towarzyszy też w tym dniu dzisiejszym Matka Boża. Nazywamy też to święto Dniem Matki Bożej Gromnicznej. Gromnica, czyli światło. Maryja niesie Chrystusa, niesie światło. Niesie światło każdemu człowiekowi. Kiedy zatopimy się głębiej w tę tajemnicę tego święta, istoty tego, czym jest właśnie święto Matki Bożej Gromnicznej, czym jest ta świeca, ta gromnica, to zobaczymy, że ona w życiu niejednokrotnie ma ratować człowieka, ma pomóc. Maryja daje Jezusa po to, aby On ratował człowieka, aby pomagał mu właśnie pokonywać to, co jest trudne, to, co jest niebezpieczeństwem życia. Takich niebezpiecznych sytuacji będziemy mieli bardzo wiele, ale zawsze w tym naszym codziennym pielgrzymowaniu jest On i Ona, Jezus i Maryja, którzy nieustannie na drodze naszego życia prowadzą nas do tej tajemnicy zbawienia. Teraz pozwól mi odejść w pokoju. Błogosławię Wam na ten piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrego dnia, do zobaczenia jutro.